Siemano, witam wszystkich bardzo gorąco, ze mną dzisiaj znowu sou shibo, a dokładnie ja jestem u niego i będziemy dzisiaj grali w Gang Beasts. Pierwszy odcinek pierwszego starcia jest na kanale Jasia, link będzie w opisie, a my tutaj przechodzimy od razu.
Nie zgadniecie, kto wygrał, musicie dużo pomyśleć.
Nie zgadniecie, to tego nikt nie zgadnie.
Ja dam play.
Lokal, no, dawaj.
No co ty się zacząłeś bawić w, we wciskaniu nawet?
No, no chciałem się pobawić, chciałem już zarządzić sobie tutaj.
Dobra, Billboard Wheel. Nie wiem, co to jest, nie wiem, czy to są koła.
Dobra, i to są... Will... No, może być jedno wielkie koło.
Daję start. Ja jak zwykle niedźwiedziem gram, brązowym.
A, to ja będę... Jak się kolor zmienia? Gdzieś z tyłu.
Tymi.
Dobra, ja będę niebieskim, bo w poprzednim odcinku też byłem niebieski i będę Januszem.
Januszem.
<laughs> Janusz w niebieskim.
Nie bierzcie nigdy tych z pelerynami. Peleryna zabija.
No, za, pelera, za peleryny się łapie i wtedy łatwiej.
No.
Łatwiej kogoś wyrzucić.
Peleryna może was wciągnąć gdzieś.
No, o kurcze, w, w Chorzowie jesteśmy.
Uuu. Dobra, ja czekam na ciebie.
No, to idę.
Nie. No to chodź do mnie.
Czekaj, Janek. O kurde! No dobra, <laughs> nie ma najgorzej.
Dobra, teraz ja do ciebie idę.
Nie ma najgorzej.
O nie! Nie!
Nie, dobra, już tu.
Teraz!
O kurde.
O nie!
My tu nie musimy...
Nie!
<laughs>
Nie! Mam cię! Mam cię!
Puść mnie!
Puszczam!
Nie puszczaj mnie, chciałem, żebyś mnie złapał.
Tak!
O, chodź tu, idziemy, idziemy.
Nie! Tak! Teraz cię puszczam! Tak!
Nie, ja muszę się...
Spadaj!
O, okej, udało się.
Spadaj, spadaj!
Nie, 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 dobra, okej, spoko.
Ty musisz na dół spaść. Dobra, ja teraz patrz, co zrobię. Chodź tu! O nie! Nie!
Barabasz!
Nie!
A my, a my tu walczymy, dobra.
Nie, nie walczę, lecę do góry!
Nie, Janek!
Tak! <laughs> Dałeś się nabrać! Nabrał się!
Ja, myśla, ja myślałem, że tam musimy wejść.
Uhu! Nie, bo tam są takie deski, co spadają.
One, one od razu się wywalają, no dobra.
Tak. Dobra.
To patrz, już do, do... O kurde, gdzie ja byłem? Po prawej stronie! Nie! Ja patrzyłem na prawą stronę. Dobra, jeszcze raz, kurde, ale to ci się przypadkowo udało teraz. To nawet się nie zmęczyłeś.
Dobra, teraz no.
No, jestem na dole, widzę.
Dobra, jesteś na dole.
Okej. Mm. No to nic, no muszę czekać, bo przecież nie wskoczę tam.
Czekaj, bo ja gdzieś jestem, ale nie wiem gdzie <laughs> wiszę gdzieś.
No, ja, bo ja rozbujam moją gondolę.
Czekaj, ja gdzieś wiszę.
No, to ja idę do ciebie.
O nie, nie! O dobra, jestem tu, czekam na ciebie.
No, idziesz?
Nie, czekam.
Janek! Kurde, deska!
Wibia!
<laughs> Dobra, idę.
Chodź tutaj, starcie mocarzowe!
Starcie na... Teraz, dobrze.
Mam cię!
Nie, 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 nie!
Tak!
<laughs> Nie możesz mnie wyrzucić.
Tak!
Ja to w ogóle zrobię tak, żebyś ty się utopił.
O nie!
U tak, jest dwa jeden.
O nie!
Gram do pięciu tu czy do trzech?
Do trzech.
Dobra. To ja muszę na wyrównanie iść teraz. Sprawdźmy to. No nic, muszę poczekać. A powiedz co? Ja idę od razu na dół tam. O, jestem na dole jakby.
Ja nie wiem, gdzie ja jestem, bo się nie widzę.
Jakby co, to jestem na dole. Na tym drewnie takim.
Dobra, czekasz na mnie?
Czekam na ciebie.
Patrz na to, co ja tu robię. A to dlatego nie umiem wyskoczyć. Ciężko jest wyskoczyć.
No, mus- dawaj, dawaj.
No, chodź, czekam.
No, ja tu już czekam, kur...
O nie!
Chciałem cię, widzisz, trzymałem koło specjalnie dla ciebie.
<laughs> Ty nie mów mi, że jest wyrównane teraz, że przegrałem.
No jest wyrównane.
Nie, dwa dwa.
Ej, to teraz jest zasada, musimy walczyć tylko na tym, na kole. Nie możemy schodzić na dół tam, dobra?
Ale ja już zeskoczyłem.
No ale dobra, no to w wagonikach gdzieś. Na... A, to ja tam...
No jak?
No to dobra, to już chodź już, no.
To chodź tutaj. Chodź tu.
Nie, to już ja schodzę, nie, no.
Chodź tu.
No bo nie wejdę tam.
Nie.
No, zejdź. Dobra.
O nie! Barabasz!
Dawaj, kurde, lecimy. Ale ja cię złapię teraz z główki ci dam. Możesz mnie puścić? O nie, ale widzisz, za, za słabo działa ta główka.
O, tak! W ogóle nie działa główka. O nie, nie, nie! Nie, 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 nie!
Zostawię cię tam, zostawię cię tam. Barabasz.
O tak!
Nie, zwyciężył.
Tak! Mocarz! Ale cię załatwiłem.
Dobra, to teraz ja wybieram mapę.
Nie no, dajemy ten, patrz, ja ci, nie, ja wybieram, ja wybieram, bo zaraz zaczniemy się mylić.
Po kolei. Mm.
Był Will, to Trax ty chcesz.
Trax, no dobra, to traksy.
Ty chcesz Trax, tak?
Ale to do pięciu traksy muszą być.
Nie no, musimy do trzech.
To wszystkie, to przelecimy więcej map. Aha, ja mam dziwny kolor yy, niebieski, żeby było łatwiej, żebyście wiedzieli tutaj widzowie.
Jestem.
Okej. Mm.
Ale to są akcje.
Tak jest. Yy, ta gra jest dostępna na Steamie, jakby ktoś pytał generalnie.
Nie wiem, ile kosztuje.
Yy, nie wiem, znaczy ona, ona też nie należy do najtańszych, ale jest super imprezową grą. Jakby ktoś szukał właśnie...
Tylko jakaś ta wersja moim zdaniem jest, no to nie jest ta wersja.
A jest też opcja o multiplayer. O nie, już spadłem. Jest też opcja taka multiplayer. Yy,
A ty widziałeś, jak na multi grają w te traksy?
oni tu się z przodu kładą.
Tak, tylko się kładą i nic nie robią innego.
I nic nie robią, bo są taktyczne.
To są leszcze.
A ja zobaczę, czy tak się da. Nie. Dobra, a my walczymy, bo my nie jesteśmy leszczami. O kurde, coś ty mnie zrobił?
Podniosłem ci i wyrzuciłem.
Jest, ale wygrałem, bo ty pierwszy.
No wiem, bo ja pierwszy, bo, ja... bo to jest najgorsze, że jak ja cię podniosę, to lecę pierwszy w dół, nie? I przegrywam.
To system, wy, za, że byłeś pierwszy, uderzyłeś, no, zaliczył.
No.
Dobra. Jasiu, ja cię nawet trzymam specjalnie teraz.
O nie!
O kurde, puszczaj się.
O nie! Nie!
Chodź tu. Fikołka zrobię.
O nie!
Nie!
Tak, tak, tak! Tak. I but, but!
Dawaj piąchę. Psz, psz, psz.
O fuck!
Uuu, ale porobiony. Nie!
Nie, nie, nie!
Jest, puściłem cię. Zostaw nogę. Nie.
Tak, ty pierwszy spadłeś! Co za koleś z ciebie.
Co tam się wydarzyło?
A widziałeś, że już szła ten? Znak szedł.
No, szedł znak. A to my mogliśmy się tam ukryć w środku w ogóle.
Mm.
Gang beasts. Psz, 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 psz. No, ty naprawdę robisz tą taktykę?
Tak, to jest taktyka na żółwika. Zostaw mnie! Nie urwiesz, patrz na mnie! Mm.
Biję w ciebie. Biję w ciebie. Nie, nie mów.
Nie!
Dobra, to ja te...
Nie!
<laughs> Taktyka żółwia. A, cię puściłem.
O nie! Nie, jak mnie zrobiłeś?
Patrz, taktyka żółwia.
<laughs> Ale dostałeś.
Dobra, ale ta taktyka jest dobra, ale nudna na dłuższą metę, nie?
No wiadomo.
<laughs> Mm. Fajnie by było, gdyby naprawdę tak walczyli i dopiero jak widzieli tą przeszkodę, to wtedy by się kładli. O nie! O kurde, dostałem skopa!
O nie! O!
Jaki mocarz to poszedł. Ale najlepszy był w ten poprzednim odcinku, to co było, kurde, co z tymi tak wykopał. Uj.
<laughs> Patrz na to! Patrz na to! Uhu! Cieszy się, szaleje misio.
Szalejesz, widzę. No dobra, no to ta mapa wygrana przez ciebie.
Uhu! No.
<clears throat> To teraz lecimy następną.
Dobra.
Ja bym pograł to, co jest takie kółka magma tam, znaczy takie się dzieje w hucie takiej.
Powers.
No, to dawaj.
Subway. Nie, Subway ja nie lubię.
Nie, Subway jest słabe.
Ring.
Inkens, inke, Incarnator.
Ring jest spoko, to normalnie jesteśmy za... Co to jest?
Spalarnia.
No to spalarnia, o tym mówiłem. Okej, będę kurczakiem.
Ring kiedyś był dobry, bo się dało wyrzucać, a teraz nie wiem, jak cię wyrzucić.
Jest za mało czasu, bo jak walniesz z główki, to od razu się podnosisz.
No, no właśnie.
No tak właśnie jest. No, u, u, u. Lecimy, kurde. Ja jestem człowiek kurczak, a ty człowiek miś.
Ale musimy się bić na tej taśmie, wiesz o tym.
No. Mówisz, że to jest najbardziej prawilne?
Tak, tylko na taśmie.
Obra. Stary, zostaw, to jest moja przesyłka D H L-a. Ja tam coś nowego dostałem. Spadaj, spadaj.
Nie! O nie! Wypadłem.
A jak się czeka, jakby się to podnosiło do góry? O, tak. O, nie.
Nie, nie!
Chodź tu.
Zostaw!
A kukaracza tańczymy.
Wracaj na, wracaj na ring.
Dawaj na ring. Zaraz cię zniszczę.
O nie.
Chodź.
Wracam.
Bo klapnięte uszko ma. Uszko, uszko. Dochodź do og- do ognia.
Nie! Jest!
Jak tu się wy...
Jak wywinąłem takiego karata na sam koniec?
Szkoda, że nie ma replayów. Bym widział to tak.
Uuu. Widziałeś, co się stało? Ja tak...
No, bo tyś był niżej przez chwilę.
Tak, ale wyskoczyłem na tobie, się odbiłem nogą.
O, trzeba dawać teraz. Karateka.
Może w opcjach jest gdzieś czas osz, osz, o, o, oszołomienia.
<laughs> Zam był kołowrotek Nelson założony.
O nie! Kurde, już bym prawie był. <laughs> Nelson? Jaka akcja, dobra.
Tak jest. Dawaj.
No.
Tutaj się dzieją rzeczy dziwne i dziwniejsze. No i tak ja lubię, u góry i teraz widzę, że mam przewagę nad zawod...
Nie!
Puśćcie. Puśćcie. Jesteśmy najlepsi, ale... Dawaj tą nogę. Dawaj tą nogę. O kurde, jak mi z karata wywinąłeś.
O kurde, ale ci z karata wywinąłem.
Jak ty to robisz? O kur... dobra, znie...
Nie!
znieczulony.
A! <laughs>
Ty nawet nie wiedziałeś, że wygrałeś, stary.
Ty, bo ja już wiem, jak to się robi. Ja już znam taktykę, popatrz na to.
No. No.
Patrz teraz, ja do ciebie... No idź tam na taśmę.
A, jestem tutaj, no.
Na, na taśmę to ja ci pokażę, jak to się robi.
No, na pewno. Ja tu będę się trzymał. Dla bezpieczeństwa.
Patrz. Patrz, teraz biegnę na ciebie i patrz.
No. No, no, no! Co? Jak tyś mnie w powietrzu bił?
No nie!
Dobrze, dobrze, dobrze. I to jest to, moi drodzy, tak się wygrywa mapy. Czy już jest trzy, czy jest dwa, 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 dwa dopiero?
Ty się nic nie znasz. Dwa. Czemu my ciągle dwa dwa mamy?
No bo jest wyrównanie, jest superancko.
Skakuj na taśmę prawdy.
Taśmy.
Taśma wyjaśnienia.
Czekaj. Ja bym ją wyrwał, tą sztachetę.
Ja wyrwę, patrz.
No. Kurde, nie podoba mi się ta szt... Balustrada. O kurde, ale cię teraz por... O nie.
O, ja!
Dawaj!
Masz!
Jest!
Nie! Bo ja cię chciałem wziąć i tak i w ogień rzucić.
Zwycięstwo!
Nie wyszło.
Dobra, kurde, dawaj, dawaj. Jedź, jeszcze jedna albo dwie mapki, zobaczymy jak tam. A, do trzech to dwie mapki. Dobra, to dawaj Towers. Towers to są, nie wiem co to jest w sumie.
To jest chyba kominy są Towers, tak mi się wydaje, ale nie jestem pewien.
Eee, nie, niebieski. Dobra, gotów. Dawaj, to będzie szybkie wyjaśnienie tak zwane.
Nie wiem, czy Towers to nie są kominy.
No. Tutaj pad. Ja gram na Xboxowym, Jasiu gra na P S A. Mm. O, to jest to, to jest komin. No to lecimy.
Mm.
Dawaj, Jasiu, muszę cię podnieść. No nie wierzę w to, że to się wydarzyło.
Ale bo ja miałem lepszą taktykę, nie? Ja miałem lepszą taktykę, stary.
Jaką taktykę miałeś?
No, złapałem cię i podniosłem i przerzuciłem.
Trzymanie się... To ja, no zobaczymy tutaj.
No stary, no patrz na to, patrz na to.
No. Ja cię tu wyrwę. Ja nie potrafię cię wyciągnąć stąd. Nie, Jasiu.
Tak, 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 to jeszcze ci kup kopię, kopię, kopię.
O tak, wejście smoka.
Wejście smoka gdzie, kurde?
Do Hasioka.
Do Hasioka, wyjaśniony zostałeś.
Dobra, jedziemy.
Dobra, pa, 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 synek. Pa, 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 teraz.
No.
Pa.
Boom.
I w buta go!
No wyskakuj. Nie, znowu to samo.
Nie!
Jest, jest.
Nie! A żeś to zrobił.
Uhu, patrz, zwycięstwo. Tu, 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 tu. Tak bijemy się dziś znów.
Dobra, masz jeden punkt, ale teraz już nie wygrasz, nie?
O, ja już chodzę cały, ja już widzę co, kurde. Ty, jest!
O nie! Tak, tak!
Jak to
Mocarz miś, kurde, wytrzymał w powietrzu, widziałeś, stary?
Jak to się wydarzyło? Jeszcze musi być ostatnia. Teraz jest ostatnia.
Musi być ostatnia, ale ostatnia jest o tytuł mistrza Gang Beasts.
Dobra, ale kurde, nie może być w przypadku, nie?
Grind?
Grind. Gry.
To jest to, gdzie się tak wleci do góry.
Dobra.
<laughs> Nie może być w przypadku, to w tej grze akurat ciężko o brak w przypadku, no.
<laughs> Mówisz? A, to jest to, co tak będziemy... U, u, jakbyśmy, kurde, w tunelu aerodynamicznym.
Yeah.
No.
Dokładnie. Nie, to jest to, co po bokach są takie grindarki.
Turbiny takie lecą.
Takie nie, takie do...
A, to, to jest billboard.
A czemu to? To nie było to. No dobra, ale niech będzie.
Dobra, zostaw. <laughs> Pierwsze wyjaśnienie, tak się robi.
Nie! Nie ma tak. Ale miał być grind. Nie, dobrze dałem grind.
To było grind, kurde, super grind, super ekstra grind.
Może coś źle kliknąłem. Patrz na to teraz.
No, za uszka cię biorę. Już nie takich, już nie takie kurde misie przerabiałem.
O nie.
<gasps> Jak mi nóżka.
O nie!
Dobrze, wyjaśnione.
Nie! Nie!
I teraz muszę to podnieść, czekajcie.
Nie!
Ja muszę to...
Nie, ja się nie puszczam.
Nie! Nie! Kurde ból! Co ja zrobiłem?
Risum.
Ja chciałem to podnieść, tak ci poruszać.
O stary. Ej, ale mi ręce utknęły, nie umiem się puścić.
Ja chciałem ci tą siatkę tak ruszać, ale nie... Aj, nieważne. Jeden, jeden. Dobra. O! No! Co to za wyskoki? O, dobra. Nie, puść mnie. Puść mnie, no mówię ci, puść mnie, bo ci kurde zaraz przyłożę tutaj z główki. No. Psz, o.
O nie! O!
Nie wierzę, dwa jeden dla niego, kur...
Znów! Dwa jeden. Dwa jeden.
No tu nic nie może być tak.
Co na to twoi widzowie?
No ja nie wiem, napiszą pewnie... Uuu.
Mm.
Mhm. A cię tutaj... I niespodziewany luj. Luj ogłuszacz. O nie!
Uuu!
Ale za słaby ten luj był. Jasiu, proszę!
Uuu, tak, tak!
Nie!
Widziałeś to, jakie salto zrobiłem, jak przeleciałem, Dawidek? Popatrz, teraz widzowie już widzą, jak jesteś smutny.
O nie. Dobra, moi drodzy, słuchajcie, byliśmy dzisiaj u Sou Shibo, także wejdźcie do niego na kanał, zobaczcie poprzedni materiał, dajcie subskrypcję i zalajkujcie film.
I napiszcie, kto jest mocarzem Gang Beasts.
Zaru- To jest naj, najlepszym mocarzem i zobaczcie i napiszcie, możecie napisać, który wam się pojedynek podobał, czy u niego, czy u mnie. Tymczasem żegnamy was, jak wam się podobało i chcecie więcej takich odcinków, żebyśmy przy jednym kompie tutaj na padach grali w inne gry, możecie nawet propozycje tych gier pisać w komentarzach. Dziękuję, do zobaczenia, cześć!